Masiu jest zły, co się stało?
Prawie wypadek.
Czy byłam chora na koronę? Dostałam wynik, zaraz wam pokażę. Ten, ten podwójny dla moich ciał. Trzymajcie za moje kciuki. Mam nadzieję, że nam się jutro uda.
Wstawiamy do piekarnika i gotowe.
Cześć wszystkim! Cześć. Wracam do Was w czwartek. Ogólnie miałam dzisiaj w ogóle nie nagrywać. Za chwilę też będę miała ostatnie zebranie rodzicielskie w szkole Aiszy. Właśnie się zaczyna. Ale też dzisiaj opublikowałam filmik i widzę komentarze, no i, i po prostu jestem załamana. Słuchajcie, w zeszłym roku cały czas, właśnie jak byliśmy na wakacjach, cały czas trąbiłam o fotelikach i o bezpiecznej jeździe. Ja uważam, jeśli ktoś ma pieniądze na auto, no to też musi mieć pieniądze na bezpieczny fotelik. Słuchajcie, wracam na zebranie. Już się zaczyna i później po prostu dokończę. Życzę wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Aisha za chwilę idzie na zajęcia teatralne, więc muszę jej na szybko zrobić koka. Mesio też wrócił. Nie przywitałeś się z widzami, wiesz?
Cześć.
Aisha idzie na zajęcia.
Żeby napisać jakieś takie kilka zdań, czyli krótkie formy wypowiedzi, aby sprawdzić jeszcze w stu procentach, co dzieci potrafią, ponieważ nie jestem w pełni przekonana, jak to wygląda.
Co tam powiadasz? A? Co tam powiadasz?
Czy te prace na pewno były samodzielne? Czasem miałam, przyznam Państwu szczerze, trochę wątpliwości, ta praca na pewno była samodzielna. I teraz po powrocie do szkoły okazuje się, że nie zawsze prace wykonywane w czasie danego nauczania były pracami samodzielnymi. Także ja też muszę zweryfikować, na jakim poziomie jest aktualnie wiedza dzieci. Ja tutaj ich nie chcę, że tak powiem, straszyć, ja tutaj nie będę ich obładowywać kartkówkami każdego dnia, proszę się nie obawiać. Zresztą Państwo widzą, że ich zadanie nic na te trzy dni, bo wiedziałam, że jest biały tydzień, że oni po tej komunii też jeszcze są w takich dużych emocjach, żeby sobie no ale
Biegunka.
Jak?
Nie wiem.
na pewno jeszcze wolnymi od zajęć dydaktycznych będzie dwudziesta.
Już, gotowe. Gotowe.
Pani Paulina może zapomniała o zebraniu.
Dzień dobry. Ktoś tutaj je?
Bo tutaj byłoby nam łatwiej, bo jakby pani Paulina też
Malutka kanapka.
Co, co, co?
była inicjatorem dzisiejszego
A co przed
Malutka kanapka.
spotkania,
chwilą jeszcze jadłeś? Jadłeś, jadłeś i jadłeś.
bo tutaj kwestia jeszcze jest.
Nic nie jadłem.
A Maja gdzie idzie? Maja też idzie z tobą. Papa.
Są takie rzeczy, które nam się wydają błaha. Cudowne dzieci i oby się tylko nie zmieniały, były dalej tak otwarte na świat, chętne.
Ja już jestem po zebraniu rodzicielskim. Aż po prostu nie chce mi się wierzyć, że trzy lata tak szybko minęły. Aisha za chwilę już idzie do czwartej klasy. Eliasek śpi. Przed chwilą wrócił z ogródka. Cały jest w piasku. Siedział w piaskownicy. Zmęczył się chłopak. Maja pojechała z tatą zawieźć Aiszę i mam nadzieję, że przywiozą mi bubble tea. Za chwilę go przełożę do łóżka, ale chciałam skończyć właśnie odnośnie fotelików. Słuchajcie, dlaczego e, tak bardzo zawsze naciskam, e, że dziecko powinno jeździć bezpiecznie w foteliku, e, prawidłowo dobranym? Jeżeli my jesteśmy pewni siebie, że na przykład ja jestem dobrym kierowcą albo mąż jest dobrym kierowcą, to my niestety nie wiemy, kto prowadzi to drugie auto. Nigdy nie wiemy, kiedy może wydarzyć się wypadek, więc ja wolę, żeby moje dzieci jeździły bezpiecznie. Już idę, idę odłożyć Eliaska.
Idę odłożyć Eliaska, czekam na Maję. Mam nadzieję, że może mi nawet gofry przywiezie. Zobaczymy. Zobaczcie, kto wrócił. Mesio jest zły. Co się stało?
Prawie wypadek był.
Serio?
Tak. Pani.
Zobacz.
Co się stało?
Zobacz, było przypięte, zobacz tutaj.
Zapięta była Maja w foteliku, tak?
Zapięte. Tak, zobacz. Tu leciało na niej ten gofr.
To wszystko.
Tak.
To moja.
Pani park, na, na boku stało się, a później od razu chciała kręcić w lewą stronę, a my jeździmy, nie widziała nas. Jeśli by było zapięte, to by było masakra.
Maja?
Tak.
No i właśnie o tym ja wam przed chwilą mówiłam, że dziecko musi jeździć bezpiecznie.
Tak.
I myślę, że to nie ostatni raz ja o tym mówię. Co jest, Mysio?
No. Prawda.
Mysio jest zły. Jak tam Aisha? Zostawiłaś ją?
Tak.
Maja, a rączki umyć? Hmm? Mysio też przyniósł moją paczkę. Jak myślisz, Maja, co tu mamy? Umyjesz rączki, ja ci pokażę. Chcesz zobaczyć, co tu jest? Tak? A właśnie, zapomniałam wam powiedzieć, co jest, Mysio. Przecież na poprzednim filmie zrobiłam e, test, czyli to badanie z krwi na antyciała. Czy byłam chora na koronę? Słuchajcie, byłam w szoku, jak dostałam wynik, bo, bo jak byliśmy chorzy w styczniu i ja właśnie wtedy do Mesia mówiłam, że chyba to jest korona, że dziwnie się czuję. Miałam właśnie taki mętlik w głowie. Ogólnie, ogólnie wtedy w styczniu było okej. Ja całkiem dobrze y, przeszłam tą chorobę i Mesio naciskał, że to była grypa.
Zaraz spokojnie.
Chociaż Mesio wtedy chorował bardzo, bardzo mocno. Ja nie, dzieci też y, łagodnie przeszli. No i słuchajcie, dostałam wynik, zaraz wam pokażę. Słuchajcie, mam wynik, zobaczcie, czterdzieści. Wynik ujemny, czyli niereaktywny, jest poniżej trzydzieści trzy i osiem, a wynik dodatni powyżej, czyli reaktywny powyżej trzydziestu, tak, trzydziestu trzech i ośmiu, czyli mam pozytywny wynik, czyli byłam chora.
Będziemy otwierać
Czyli zauważcie, ja byłam tak mocno chora w styczniu, a teraz mamy koniec maja, a ja do tej pory mam przeciwciała.
No.
kamera. Zobacz.
Kamera, zobaczcie.
<laughs> Już, już, już.
Widzów, zobacz.
Widz, widzowie.
Widzowie, zobacz.
<laughs> Moja youtuberka.
No.
Mesio naprawdę y, ciężko przechodził. Nie aż tak mocno.
Bo ja nie widziałem, że tu jest korona, bo pierwsze dnia.
Ta, tak, jakbyś ty wiedział, to byś się jeszcze
Wysiedziałem tam.
Dwie kulki.
więcej stresował. A, a, a Mesio był pewny, że to jest y, po prostu zwykła grypa.
Dwie kulki. Tato.
No.
Tato. Mamo?
<laughs> Dobra, idź. Już chciałaś iść? Idź, idź, idź.
Tak, papa.
Myj się, nie?
Papa.
Otwieramy paczkę. O! Papa! Sprawdzamy, co tu mamy. Zobacz, kupiłam, kupiłam dwa kapelusze. Nie wiem, czy, czy będą na ciebie pasowały, Majusia, ale sprawdzimy.
Nie.
Co nie? Czekaj. Pokaż się? Pokaż. Chill, chill, chill. <laughs> A to, to mogę zobaczyć?
Gdzie?
Nie, nie, nie ma tam, nie jest nic napisane, po prostu śpiewam. Mogę zobaczyć? Zobaczcie. Luzik, arbuzik. Ten drugi właśnie kapelusz jest dwustronny. Zobaczcie, tu też jest arbuzik.
Dwie kulki.
I jak? Słuchajcie, nie, ten e, kapelusz kupiłam dla Aiszy. Ten, ten podwójny dla Mai chciałam e, inny kupić.
Chill, chill.
A ten szary albo dla mnie, albo dla, dla Mysia.
Mamo, zobacz. Zobaczcie, zobaczcie.
Maja z tymi kulkami. Lubisz? Tak? Piszcie w komentarzach, jak wyglądam. Jakoś trochę dziwnie, nie? Nie, ten, to, ten żółty od dołu to nie za bardzo chyba. A ten chyba jeszcze gorzej. Coś mi nie pasują te kapelusze. Nie, coś nie tak. Oddam dla Mysia. Ten kapelusz będzie dla Mysia. Widzimy? Nie, chyba za duży ten.
Chill, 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 chill.
To jak grzybek, jakiś grzyb. Jesteś, bo...
Chill.
Jesteś borowikiem. <laughs> Właśnie, Maja, nie powiedziałaś o swoich zębach, co ci się ruszają. Słuchajcie, Maja ma pięć lat, a dolne zęby już jej się ruszają i za chwilę wypadną te mleczne. Ogólnie my jutro, Mesio jutro idzie do dentysty i też Maja też idzie do dentysty z jednym zębem problemowym. Do fajnej pani dentystki mm, jest ogromna kolejka. I Maja jest zapisana na dwudziestego drugiego czerwca. I właśnie te górne zęby problemowe, to one nie mogą czekać. Ja z Mają, słuchajcie, codziennie przeprowadzam rozmowę. Rozmowy. Ciężko nam się współpracuje, ale y, właśnie postanowiłam, że jutro, jutro Maja pójdzie. Spróbujemy coś zrobić. Trzymajcie za Maję kciuki. Mam nadzieję, że nam się jutro uda. Słuchajcie, wróciła Aisha. Zobaczcie, co się dzieje. Dziewczyny, co robicie? Co kupujecie?
Wody.
<laughs> Ja nic nie kupuję, słuchajcie. Żadnych zakupów. To one sobie siedzą, wybierają, nie wiem, nie wiem, kto za to zapłaci.
Za dużo.
Hmm? Dziewczyny, z jakiego sklepu chociażby.
Już za dużo. Jest Biedronki.
Właśnie nie pokazałam wam, jaki ładny prezent dla mnie Aisha zrobiła. W szkole to ona zrobiła na dzień mamy. Zobaczcie, jak ładnie. Kochanej mamie.
A jest
Super.
Mamo, Maja kupuje, kupuje podgrzewacze bezzapachowe.
Bezzapachowe. Czy zapachowe?
Bezzapachowe.
Niech kupuje.
I torebki Lidla.
Tak. Niech wszystko, niech wszystko wkłada do koszyka. Przecież i tak nic dzisiaj nie kupimy. Wczoraj, wczoraj byliśmy...
Co? A pizza?
Nie, wczoraj byliśmy na zakupach. Mamy pełną lodówkę.
A jest pizza w niej?
Na szczęście nie.
Czemu?
Bo trzeba jeść zdrowe jedzenie.
Już. Możemy sami zrobić pizzę?
Spróbuj.
Już.
Zobaczcie, Aisha, jak mówiła, zrobiła sobie pizzę.
Mama! Mówiłam.
Sekunda, Maja. Takie tortille bezglutenowe, które mieliśmy.
Tak. Tak. Ketchup, ser, kukurydza i mozzarella i wstawiamy do piekarnika i gotowe.
No idealnie, brawo. Co, będziesz się teraz uczyć, tak? Tak?
Jeść.
<laughs> No tak. Kto się obudził? Eliasek chodzi z pustą butelką, Maja mnie woła z toalety. Co, Eliasku? Kończymy już na dzisiaj. Idę, idę, Maja! Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. Aisha e, musi się przygotować do kartkówki z angielskiego, a ja muszę wykąpać dzieci. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
Z nami!
Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia, do nowych vlogów. Pa, pa! Aisha.